Czy wierzę w Kościół Chrystusowy? No wierzę. Bóg wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. A czym jest Kościół dla mnie? Na pewno jest dla mnie wspólnotą ludzi wiary. Kościół to miejsce, w którym spotykam Boga. Nie tylko podczas Eucharystii, spowiedzi, adoracji, ale także w drugim człowieku. Bóg, znając mnie najlepiej, wyznacza mi miejsce w Kościele, w którym mogę realizować swoje powołanie. Bo właśnie życie konsekrowane zajmuje większą część mojego życia. A wspólnota zakonna to taka grupa wsparcia, która zdąża w tym samym kierunku, ma ten sam cel. Bycie jego częścią daje mi poczucie, że nie jestem na tej drodze sama. W ogóle życie konsekrowane daje mi siłę, żeby żyć zgodnie z tym, co jest dla mnie ważne. Jest dla mnie zapewnieniem, że warto iść za Chrystusem. Kościół to również dla mnie miejsce osobistego rozwoju. Szczególnie teraz, gdy zewsząd dobiegają głosy o skandalach w Kościele czy nienawiści do katolików. W takich momentach pojawia się pytanie, dlaczego oddaję życie dla takiego Kościoła? Odpowiedź brzmi, bo dla mnie jest nieograniczoną przestrzenią mojego osobistego rozwoju w kierunku nieba, gdzie w mojej pełnej ludzkiej wolności codziennie mogę wybierać Chrystusa na nowo, bo ja chcę być święta. Kościół i życie zakonne postrzegam jako zgromadzenie ludzi, bliskich, dalekich, z którymi przeżywam moją wiarę, gdzie spotykam również ludzi, których nie rozumiem i uczę się ich kochać. Otwiera perspektywę miłości bezgranicznej, darmowej, o którą nie musimy się starać, na którą nie musimy zasługiwać.
Bycie w Kościele zakłada bycie w bliskości Matki Syna Bożego. Czekamy na jej nawiedzenie. W naszym domu będzie z 16 na 17 lipca. Ksiądz biskup, zachęcając do podjęcia nowenny przed nawiedzeniem Matki Bożej w znaku ikony jasnogórskiej, która odbywać się będzie pod hasłem Przez Matkę do Syna 900 lat Diecezji Włocławskiej, wyznaczył wymienił trzy zadania, które mają nas przygotować na to spotkanie. To jest umocnienie wiary osobistej, odnowienie życia religijnego w rodzinach i pogłębienie przynależności do Kościoła. I my właśnie jako wspólnota Domu Pomocy Społecznej, tego na Bliznej w Kole, tego małego, lokalnego Kościoła Włocławskiego, przygotowujemy się w łączności z całą diecezją na to spotkanie poprzez nowennę. Mieszkańcy, personel, siostry spotykają się w tej kaplicy na modlitwie różańcowej i pielgrzymują szlakiem sanktuariów maryjnych diecezji włocławskiej. Jest to nasza odpowiedź na zaproszenie księdza biskupa i w ten sposób pogłębiamy naszą przynależność do Kościoła.